Wyjazd z supermarketu może przyprawić o stres, szczególnie wtedy, gdy kierowca przed nami nie patrzy w lusterka i oczywiście próbuje cofać. Tak jak w tym przypadku kończy się to uderzeniem w autora nagrania. Prowadzący tego pojazdu ruszył do przodu zamiast do tyłu, co skończyło się uderzeniem w elewację budynku. Czerwony Seat ma problem ze swoim samochodem. Zdecydowanie powinien udać się do serwisu, bo jak widzicie z wydechu wydostaje się gęsty czarny dym. Zresztą zaraz zobaczycie to znacznie lepiej. Sam kierowca może i nie zachowuje się chamsko, ale do serwisu zdecydowanie musi jechać. Zobaczcie, jak podczas wyprzedzania wydziela się ogromna chmura czarnego dymu, która wręcz trochę oślepiła nagrywającego. Akcja to szczyt chamstwa. Kierowca InPostu wymusza pierwszeństwo i wjeżdża na miejsce parkingowe, po czym cofa i uderza w autora nagrania. Wychodzi z samochodu i jest zdziwiony zaistniałą sytuacją. Zresztą posłuchajcie.
Chłop, no co? Cofałeś i... Ja mam nagrane, chłopie! Co?
Nad tymi ludźmi ktoś po prostu czuwał. Nie wiem, dlaczego tak bardzo ryzykowali, wyprzedzając te dwie ciężarówki, ale pasażer po lewej stronie mógł ledwo ujść z życiem. To jest częsta niestety praktyka chamskiego wyprzedzania z prawej strony. A w dodatku jeden z nich nagrywał to wszystko telefonem, nieodpowiedzialnie się oboje tutaj zachowali. Kobieta wysiadająca z samochodu trzyma kulę dla niepełnosprawnych, podbiega do samochodu z przodu i zaczyna grozić jego kierowcy. Zapewne chodzi o stłuczkę, którą zrobił, albo o gwałtowne hamowanie. Kobieta uderza w jego samochód z całej siły, a kierowca nie pozostaje obojętny i zaczyna się bronić. Chwyta za tą kulę, odjeżdża trochę samochodem, a przedmiot wyrzuca do rowu. Niestety w tym filmie kobieta nie dopięła swego. Kierowca tej cysterny prawdopodobnie zasłabł za kierownicą i zjeżdża na lewy pas i się rozbija. Niestety przewoził on ciecz łatwopalną. Zatem, jak sami widzicie, doszło do ogromnej eksplozji, w której niestety zginął ten kierowca. Ogromnym szacunkiem darzę tych kierowców, którzy przewożą tego typu materiały, ponieważ to ciężka praca i narażają oni przy tym swoje życie. Ci kierowcy bili się o miejsce parkingowe. Gdy ten jeden już zaparkował, to kobieta z czarnego samochodu stwierdziła, że tak tego nie zostawi. Zaparkowała więc na styk swój samochód, uniemożliwiając późniejszy wyjazd dwóm innym samochodom, a sama wyszła przez szyberdach. Ten cham drogowy prowokuje do stworzenia wypadku.
Jak widzicie, ostro co chwilę przyhamowuje i jeszcze wystawia przez okno środkowy palec. Autor nagrania jest w szoku i jak najszybciej chce ominąć tego delikwenta, ale ten mu na to nie pozwala i dalej prowokuje. Aż w końcu prowokacja się udaje i autor nagrania niestety uderza w sprawcę, traci panowanie nad pojazdem i uderza w pobliskie drzewo, a sprawca ucieka natychmiastowo z miejsca zdarzenia. Przypatrzcie się na kierowcę przed nami, bo zaraz zobaczycie, jak coś niebieskiego przeleci wam przed oczami. Po chwili okazuje się, że samochód z jakimś banerem reklamowym utracił jego części. Jedna odfrunęła, a kilka leży na drodze. Szczerze mówiąc, to raczej ten materiał, z którego jest wykonany baner. Niemniej jednak dziwne, że kierowca nie sprawdził tej naczepy i baneru przed wyjazdem. Kierowca Mercedesa wyjeżdżający z parkingu odbija bilet, aby otworzyć rogatkę, jednakże ciężko mu to idzie. Kierowca miał wrzucony pierwszy bieg i przybliżając się do odbicia biletu, puścił sprzęgło, a samochód sam odblokował przejście. Biały samochód nie zwraca uwagi na uczestników ruchu drogowego i autor nagrania w ostatniej dosłownie chwili manewruje, aby nie uderzyć w tego sprawcę. Niestety traci kontrolę nad swoim pojazdem, ale na szczęście nic się nie stało. Kierowca Passerati, jadąc z rodziną przez miasto, chciał przejechać w ostatnim momencie przed tramwajem. Niestety nie udało mu się i jego samochód, można powiedzieć, że otarł się o ten tramwaj. A następnie kierowca zatrzymał samochód przed schodami budynku. Na pierwszy rzut oka, jak można zobaczyć, nic się nie stało. Wina najpewniej leży tutaj mimo wszystko po stronie kierowcy i sam będzie musiał zapłacić za wgniecenie w swoim samochodzie, bądź też za dodatkowe uszkodzenia tramwaju. Kilka osób podchodzi do tego kierującego i pewnie sprawdza, czy wszystko jest w porządku. Nie mam pewności, ale motorniczy tramwaju chyba też do niego podszedł. Nagrywający również zjeżdża na pobocze i zapewne też chce się upewnić, czy wszystko w porządku. Kobieta z tego nagrania miała ogromny problem, aby wyjechać z miejsca parkingowego na jezdnię. Wystarczył jeden obrót kierownicą i wsteczny. Jednakże z nieznanych nam przyczyn ta kobieta rozpoczyna dobrze nam znany taniec samochodowy. Jak widzimy, zdecydowanie problemem dla niej są żółte barierki, które tam stoją. Jest to trochę zabawna, ale bardziej bym powiedział, że przykra sytuacja, że kierowcy często nie umieją parkować albo wyjeżdżać z parkingu. Ma ona dzisiaj jednak ogromne szczęście, bo jeden kierowca się zatrzymał i udzielił jej rady, jak powinna poprawnie wyjechać z tej pułapki, którą stworzyła sobie w swoim umyśle. Czasami to nasze ograniczenia sprawiają, że czegoś nie możemy zrobić, a niekoniecznie sytuacja na drodze. Wystarczy pierw pomyśleć, a potem przystąpić do działania. Życzę, aby ta kobieta wzięła sobie dodatkowe lekcje u instruktora, szczególnie w temacie parkowania.